Witam Was bardzo serdecznie. A więc, tak jak zawsze, zapraszam Was na taki materiał bardzo szczególny, który chcę Wam pokazać. W języku polskim będzie i włoskim. Wiem, że to jest trudno tak słuchać, ale by wielu mogło zrozumieć. Allora, carissimi, vi saluto e vi invito per vedere un speciale materiale che ho preparato in due lingue, anche se è difficile, polacco, italiano, di sapere certe cose molto importanti. Chciałbym, abyście zobaczyli również od kuchni cały ten właśnie szczególny moment przygotowania, a także i to, co jest wokół tego wszystkiego, tego wielkiego dzieła misyjnego, bo przecież to jest misja, udawanie się do Italii czy też do innych miejsc, by głosić Ewangelię. Allora voglio che voi vedete qualcosa speciale, quello che possiamo dire dalla cucina, direi, di quella preparazione, di tutta organizzazione, tutto quello è fatica per fare questa evangelizzazione tra due paesi, non soltanto Italia, Polonia, in diversi luoghi. Moi drodzy, ta ewangelizacja trwa już wiele lat. Nie pamiętam, już dawno, dawno przekroczyłem 1 000 000 kilometrów, kiedy właśnie wciąż głoszę Słowo Boże i spotykam ludzi, wioząc również swój ołtarz. Ołtarz, który został poświęcony, można powiedzieć konsekrowany w tym miejscu, tu w Sanktuarium Matki Bożej i pustelnia, gdzie jest świętego Szarbela we Florencji koło Jurzy. Ten ołtarz obecnie, wcześniej nie było, odprawiałem w domach u ludzi. Miałem też inny ołtarz, który podarowałem jednemu z księży na terenie Chorwacji. Był on bardzo ciężki, było mi bardzo trudno przewozić. Carissimi, allora tutta questa evangelizzazione che viene da qui, dalla Polonia, ma in questi anni, non mi ricordo quando, io ho già fatto più di 1 milione di chilometri in questa opera di evangelizzazione, portando anche il mio altare. Da 5 anni questo altare consacrato, direi, al Signore, proprio qui nel santuario, nell'eremo, qui a San Charbel in Polonia, che voi vedete a Florencja. A więc, moi drodzy, Z tego miejsca tu z Florencji wyruszam już od 5 lat, ale to przecież musimy cofnąć się do 2012 roku. Wtedy zaczyna się ta misja. Kilka samochodów, można powiedzieć, zajechanych. <laughs> Posso dire che questa missione si inizia in 2012, ma i diverse macchine l'ho consumato veramente. Nie patrzę na to, że się uszkodzi, bo rzeczywiście i amortyzacja, użycie samochodu, a później oczywiście utrzymanie tego, to tylko jeden z wydatków, czy później wydatki na przyjazdy. To zawsze Pan Bóg na to gdzieś tam znajdowali się ludzie, którzy ofiarowali, by móc dotrzeć. Ileż takich mszy świętych było, spotkań w wielu domach, w wielu miejscach, nawet na parkingach, w wielu miejscach szczególnych, gdzie ludzie mogli uczestniczyć w Eucharystii. Allora, carissimi, quanti posti dove ho celebrato messa, nelle case, ospedali, diversi luoghi, ma anche nel parcheggi, anche qualche volta con i camionisti, ma non ho guardato mai che si consumano le macchine, veramente tutto questo. Ma guardate voi questo materiale che vi porta anche pensiero, quante cose sono dietro di tutto, oltre celebrazioni, oltre fatica di spostamento, di ore e ore di viaggi e poi qualche volta mancanza anche di riposo. Tutto per la gloria di Dio e per anche voi. Moi drodzy, więc zobaczcie, ile to jest również i tych przygotowań, tego wszystkiego. No i oczywiście potem zmęczenie, przejazd do różnych miejsc. To są tysiące kilometrów na chwałę Bożą, dla Matki Najświętszej. No i oczywiście i dla Was, dokąd docieram w tym głoszeniu Ewangelii. Na koniec będzie też i napisany numer konta, gdzie możecie mnie wesprzeć w tej ewangelizacji, jeśli czujecie, że to jest dobre dzieło. Tam jest numer konta i każda wasza pomoc będzie ważna, bo to wszystko się niszczy i te wszystkie rzeczy, abym mógł dalej głosić Ewangelię. Allora, carissimi, alla fine sarà anche numero di conto corrente dove potete anche aiutarla, se volete, in qualche modo, perché vedete tutto quello che porto, dopo si deve cambiare, comprare nuovo. Per questa evangelizzazione, se volete aiutarmi, che posso ancora portare la parola del Signore, vi ringrazio con tutto cuore.
Guardate questo materiale. Zapraszam, zobaczcie ten materiał tutaj, który przygotowałem. Ecco, carissimi, volevo farvi vedere una cosa. Chciałbym wam pokazać jedną rzecz. Oltre che io faccio queste celebrazioni, lunghissimi viaggi, questa missione che dura già anni, migliaia e migliaia di chilometri, porto con me anche le cose, la macchina piena. Ja, wiecie, jadąc w tej misji ewangelizacyjnej gdziekolwiek i sprawuję mszę świętą, czy w domach, czy w różnych miejscach, nawet na parkingach, to już jest ta misja od wielu, wielu lat. To nie tylko celebracja, ale również trzeba zapakować wszystko. I często noszę sam, nieraz na piętro i modlę się, jak gdzieś jest na parterze, gdzie mogę podjechać. No ale zobaczcie sami, ile to jest rzeczy. Allora, guardate, carissimi, quanto è faticoso anche questo. Voglio farvi vedere perché non è una cosa semplice. Caricare la macchina dura più o meno un'ora e poi tutto devo scaricare, rimettere tutto nel luogo per le celebrazioni. Vi faccio vedere questi uno dopo l'altro, quello che devo mettere, quello che riguarda solo le celebrazioni. Ma poi oltre di questo c'è anche bagaglio mio davanti, ma c'è anche mio Jack, carissimo cagnolino, davanti, per quello sono dopo felice quando carichiamo tutto. Ma così dopo tutte le celebrazioni per proseguire in altri luoghi per fare le celebrazioni. A więc, moi drodzy, mówię, troszkę dłużej mówiłem teraz po włosku, prawda? No ale po polsku, że zobaczcie, ile to trwa, jak to długo trwa. To nie jest takie łatwe, bo około godziny czasu załadować, czasem więcej nawet, to zależy. Ale po takiej celebracji, jak wiecie, gdziekolwiek sprawuję Eucharystię i jadę do ludzi, gdzie proszą, chorzy, cierpiący, no to trzeba samochód załadować. Już nie mówię, że się auto niszczy, już nie mówię o tym, ale po prostu załadować wszystko i tylko te rzeczy do sprawowania liturgii. Ołtarz. Ołtarz jest konsekrowany, ołtarz poświęcony. Nie odprawiam w domach po różnych stołach czy w innym miejscu. Uważam, że to musi być ołtarz tylko do tego, do celebracji liturgicznej, do mszy świętej. No i załadować to wszystko. Sam bagażnik, mieści się w nim wszystko to, co do liturgii. I jeszcze na siedzenie tylne. To wszystko jest rozłożone. Jeszcze jest mój bagaż. Także zobaczcie, ile tych rzeczy będę wkładał. Allora guardate <coughs> quante cose metterò dentro. Zaczynam, widzicie. No właśnie, to jest podstawa ołtarza. Questa è la base dell'altare. La base e qui c'è proprio l'altare. Ecco. To była właśnie podstawa do ołtarza, a później ten blat ołtarzowy. No ale dalsze rzeczy. Ora vado a prendere l'altro.
Questo è l'altare, allora dietro immagini, ecco. To jest właśnie też ołtarz i ten, który pokazuje nam, jest wizerunek Matki Bożej i wizerunek świętych, świętego Ojca Charbela i świętego Jana Pawła II. To się zasuwa i tutaj blokuje. Oczywiście lalkę. Kolejna walizka, ecco, l'altra valigia e poi tutta la borsa dove sono cose per le celebrazioni liturgiche. Tutaj w tej torbie wszystko do sprawowania mszy świętej. I qui vestiti per le celebrazioni. Tutaj są stroje, które używam w czasie liturgii. Wszystko musi być dokładnie ułożone. E qui tutto deve essere in ordine, se no manca spazio. Jeżeli nie, to będzie brakować miejsca. In questa borsa ci sono i cavi, prolunghe, tutto per collegamenti. Tutaj są wszystkie przedłużacze, kable, które potrzebne są do połączeń. Certo, anche adesso portiamo tutto che è bisogno per avere audio e poi la cassa. L'ostensorio. Tutaj jest monstrancja. Certo che deve essere anche il cavalletto per il microfono, per la luce, perché ci sono anche le lampade, a więc musi być właśnie statyw pod mikrofon, pod lampy, które trzeba czasem ustawić, żeby była jasność odpowiednia. Cavalletto anche questo, cassa per l'audio.
In questa scatola c'è anche l'audio mobile, perché se andiamo per le strade fare evangelizzazione, per far sentire tutto, deve essere anche questo. A więc w tej właśnie paczce jest to audio takie przenośne, czyli nagłośnienie, jak idę przez ulicę ewangelizować. Bardzo, bardzo ważne, molto importante. No właśnie, ecco, c'è anche tabernacolo, piccolo tabernacolo. Jest również małe tabernakulum. In questo zaino c'è qualcosa molto più importante. Sono le reliquie dei santi, San Giovanni Paolo II e San Charbel, sempre con me. Tutaj w tej plecaczku są relikwie świętych, zawsze ze mną. Święty Jan Paweł II, święty Ojciec Charbel. Alla fine, na końcu, la croce, quella che portiamo, che porto, benedire tutti. Na końcu krzyż, którym błogosławię wszystkim. Lui è la luce del mondo. In questo buio, anche se abbiamo un bellissimo sole, ma c'è buio in tanti cuori, per quello c'è bisogno di quella benedizione per le strade. Penso che c'è bisogno missionari di strada, che mi sento così, ma qualche volta mi fermo nel santuario in Polonia, Maria Assunta Buon Inizio, e nell'eremo di San Charbel a Florencja in Polonia. Allora, a więc, moi drodzy, krzyż teraz, krzyż, który przełożę na koniec, wkładam tym krzyżem, którym błogosławię na ulicach, bo On jest światłością świata. On, jedyna światłość, bo przecież wiemy, że nawet gdyby było najbardziej jasno i najpiękniejsze słońce, jak w sercu ludzkim nie ma Boga, jest ciemność. Więc tym krzyżem idę jako misjonarz drogi tysięcy, tysięcy, by Jezus otwierał te serca. Oto tam krzyż. E vi benedico. Amen. Błogosławię wam. Ecco. Questa è la luce artificiale. Quella si può spegnere, no?
To jest światło zwykłe, można wyłączyć, ma quella luce non si può spegnerla. Ricordatevi quando una volta eri nel cuore, quando hai Gesù nel cuore e hai una luce immensa, ricordati, anche se intorno a te sarebbe grande buio. A to jest, widzicie, to światło, które można wygasić. Tak, bo to sztuczne światło, ale światło Chrystusa jest światłem, które oświeca. Nawet gdyby wokół ciebie było tak bardzo ciemno, pamiętaj, że masz być tym światłem. Allora così concludo, carissimi, ecco, concludo già e si deve partire. W drogę z nami. Tak, moi drodzy, kończy się właśnie załadowanie. Robiłem takie momenty stop, żeby trzeba przynieść kawałek, ja już sobie to wszystko przyniosłem. Allora così si conclude di carica la macchina, ma io ho fatto sempre ferma immagine perché dovevo portare la cosa per farvi vedere la fatica. Adesso pensate, tutto quando arrivo in un luogo devo scaricare, ma poi mettere a posto, e la gente fa clic alla casa e vede per un attimo, oh, sta celebrando, e passa in altro, non sapendo cosa c'è dentro, la fatica, la strada. È tutto per Gesù, tutto per Maria e anche per voi, per la vostra fede, per il vostro amore. Ricordatevi, finché Dio mi dà la forza, anche se vedete ogni tanto le ferite, tutto escono, piedi, mani, corpo. Moi drodzy, to wszystko kosztuje czasu, kosztuje bardzo wiele też, ale Pan Bóg daje siłę. Mimo chorób, widzicie, tu widać tylko rany na rękach, nogach, ale tych chorób się nazbierało. A później to trzeba wszystko rozładować, podłączyć, przygotować, a ktoś sobie wejdzie, kliknie, zobaczy na transmisji, idzie dalej, nie wiedząc, co jest za tym. Tak jest w naszym życiu. Musimy wszystko poznać dokładnie, żeby później mówić o drugim człowieku. Poznać, ile go to życie kosztuje cierpienia, pracy, drogi. Allora così, cari fratelli e sorelle, nella vita, per giudicarla prima nessuno, non devi fare nessuno, perché prima devi conoscere quanto fatica fa nella vita, delle cose che deve fare nella sua vita per poi ottenere qualche risultato migliore nella vita. Per quello non giudicate nessuno, prima conoscete la persona. A więc dlatego nigdy, nigdy nie osądzajcie nikogo. Najpierw poznajcie daną osobę.
Trzeba w drogę. Niech Bóg wam błogosławi. E che Dio vi benedica. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. A więc, moi drodzy, już przyjechałem do kolejnego domu modlitwy świętego Charbela. Najpierw, jak mogliście zobaczyć, zabierałem rzeczy z domu modlitwy świętego Charbela koło jeziora Garda, a teraz już jestem koło Bergamo. To właśnie tak wygląda po przebyciu prawie 100 kilometrów i trzeba ten ołtarz rozłożyć. Allora sono già in altra casa di preghiera di San Charbel. Ho fatto questo viaggio circa 100.000 chilometri da casa di preghiera di San Charbel vicino al lago Garda e sono arrivato qui vicino Bergamo. E ora devo montare di altare perché fra poco sarà la celebrazione di Santa Messa. Usłyszeliście głos mojego pieska Jackusia, który ze mną teraz jest na przykład, nie zawsze, no ale w tej chwili jest. Allora avete sentito come abbaia mio cagnolino Jack? Non sempre viene con me, ma questa volta sì. A więc on mnie dobrze schroni, strzeże. Allora mio Jack veramente tanto è sensibile e poi subito abbaia quando sente qualcosa e così ho grande sicurezza. Ma adesso prepara l'altare, a więc teraz przygotuję ołtarz. Ecco, sono questi due che devo mettere insieme, to są takie dwa specjalne przygotowane podwyższenia. Ecco, sono queste due cose che ci servono per preparare proprio l'altare. Ecco, questo. Ecco, sono già, adesso devo tirare su da solo, guardate, ecco sono.
La prima parte devo tirare su e poi seconda parte. Oto jedna część i drugą muszę wyciągnąć do góry. Ecco. Teraz już gotowy ołtarz. Ecco. Questa è la prima parte, e poi certo deve essere l'altare, il tavolo è tutto preparato e pronto. Allora guardiamo. Ecco, quello che si apre davanti. Guardate, molto bene, ma se poi avvicino telecamera, allora vediamo questo altare solo dietro, questo trittico, perché Giovanni Paolo, San Charbel, al centro la Madonna. A więc teraz przybliżę kamerę i widzimy ten piękny tryptyk. Święty Jan Paweł II, święty Ojciec Charbel, no ale pośrodku Matka Boża w niebo wzięta dobrego początku. Maria Assunta di buon inizio. Ecco così. Ma questo lo faccio dopo. Adesso ancora guardate le altre cose. Ecco, prepariamo tavolo. A teraz, moi drodzy, o, i oto tak powstaje ołtarz. Ecco, altra parte, guardate bene, c'è anche speciale tovaglia, jest też mały obrusik, który zakładam na ołtarz. Wszystko jest przygotowane i rozpoczynamy się właśnie wszystkie rzeczy, które najważniejsze na ołtarz. Allora, certo il calice, poi patena, Vediamo tutto insieme. Guardate, cari fratelli, deve essere tutto fatto insieme così. Bene. Jest również i dzwonek, c'è anche campanello piccolo, campanello. Ecco. Messalino, wszystko obok. E deve essere anche la cassa, tutto importante per l'audio. Poi luce anche, allora tutte le cose, vedete, a więc i światło, no wszystko trzeba teraz to wszystko podłączyć, no zamontować. To jest dosyć dużo przygotowania. Ecco, sono tante preparazioni, ma adesso guardate, avvicinando telecamera, così vediamo, carissimi, anche la Madonna vicina. No właśnie, już prawie macie, teraz trzeba tylko odpowiednio jeszcze ołtarz przyciągnąć, żeby ten obraz był jak najbliżej, najlepiej i dwie świece, i ołtarz przygotowany. Allora ancora ci vogliono anche le candele e così l'altare è pronto in una casa di preghiera. Così si inizia proprio dopo la celebrazione. Tak więc gotowe jeszcze tylko świece tu na ołtarz i tak się rozpoczyna właśnie ten najważniejszy moment spotkania, modlitwy i msza święta.